Kolejny part oczywiście. O, pułapkę. To zrobię. I gdzie był ten wazon? Jestem dość ciekawy. Gdzie on był? On był tutaj. To on był na górze. Tak, chyba tak. To było tu. Gdzieś tu. Tutaj. Pięknie. Jeszcze tutaj w ogóle zapomniałem. Nieważne. Idziemy po te wazony. Pięknie. O, muszę chyba nalać jeszcze wody, która była w tym miejscu i nie mogę teraz. Not drop it. Nie mogę rzucić tego. La, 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 la. Dobra, musi się to udać. I to jest chyba ten. Dobrze. I pies się opuścił. Tylko jeszcze jednego. Ale nie byłem jeszcze na górze. Nie byłem jeszcze na górze. Więc pójdziemy na górę. Tak, pójdziemy na górę. Tam po tej desce. Jak tam będzie ta ostatnia rzecz, jakiej ja potrzebuję, to ja oszaleję. Ja się męczyłem z tymi dzbanami. Ja zmarnowałem naprawdę czas. Tak, ten że nie spadł. O, czyli tego to nie jest chyba potrzebne. To jest jakaś kierownica, ale to nie było potrzebne do tego. I mogło się spodziewać, że to będzie ta kierownica, ale teraz chyba muszę iść po ten drugi dzban. No chyba oczywiście. No nie? <clears throat> Jak się nagle cicho zrobiło. Nie mogę teraz tego upuścić. Nie mogę teraz tego upuścić! Ech. Mam nadzieję, że nie ma Grażynki. Prawda? Nie ma? Nie ma? Nie ma, nie ma. A ona na dół bardzo rzadko schodzi. Bardzo. Więc no. Chyba że jest jakiś hałas, tak? Dobra. Let's go. Tak jest. Dobra. Chyba mam nadzieję, że się udało. Jezus Maria. Chyba się udało, prawda? Zamykamy drzwi, żeby nie wypaść. Jest! Uciekamy od Grażynki! Bye, bye! Bye, bye, Grażynka! Uciekamy! Pa! Puu! No i co, Grażynka? I co, i co, i co, i co? Udało się! Udało nam się przejść. Jak będziecie chcieli normala, to napiszcie w komentarzu.